Inter...
Poczekaj.
Tatuś powie start.
No już.
Interesuję się dinozaurami. Szukałem te kości w ogródku, w parku, w piaskownicy, byle gdzie. Znalazłem nawet gniazdo. Tym narzędziem wydobywałem kości. To są kości stegozaura. Dwa płyty, mała i duża. To są kości tyranozaura.
Poczekaj, tatuś zrobi zbliżenie. Zrób zbliżenie. Poczekaj chwilę.
Czekaj chwilkę. Może pokazuj nam, synku, nad, nad kartkami, dobrze?
Nie podnoś, tylko pokazuj paluszkiem.
No, bo ja tu
Jeszcze raz.
A to, to jest tajemnica kości.
będę...
To jest akurat tego, co rozbiega się i wali głową. A to, który się porozumiewa dźwiękami.
To tak? A, ciekawe.
A to malutkie koło płytki stegozaura.
To?
Mhm.
To też jest płytka, tylko mniejsza.
To też jest płytka stegozaura. Aha, a pokaż jeszcze raz to narzędzie, którym wydobywasz te kości. Skąd masz to narzędzie?
To jest narzędzie, nazywa się patyk. Widziałem to na ziemi. I patrzcie, jak to używam. Będę walić w podłogę. No i tak tego używam. Proszę, koniec filmu.
Mhm.
<laughs> Pięknie, brawo!
Ja jeszcze to sfilmuję tak z bliska, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. Jeszcze raz możesz pokazać paluszkiem? Bo począwszy od tej, to jest...
To jest tajemnica kości.
Ta tajemnica.
To są kości tyranozaura. To płytki stegozaura.
Tyranozaur.
To ten, który akurat się rozbiega i wali. A ten, który się porozumiewa dźwiękami.
Aha. To Oliwier. <laughs> Zrób tak jeszcze raz, do tego zaciesz się.
No,
Oj, bardzo ładnie.